Siemanko wszystkim. E, chciałabym dzisiaj, żebyście ze mną otworzyli paczkę z Sheina. Mam tutaj. Dobra, otworzymy ją, poczekajcie. Pierwszą rzeczą to będą takie dywaniki. Jeden mniejszy, jeden większy. Zaraz Wam otworzę, poza wizją, poczekajcie. Wam ten dywanik, jak wygląda. To ma być taki do kuchni dywanik. Zobaczcie, jaki fajny w dynie. Tadam! Superancki. Zaraz Wam pokażę drugi. Jest taki sam, tylko że krótszy chyba. Dobra, drugi jest krótszy trochę, ale taki sam. Już zapomniałam, co zamawiałam z tego Sheina, bo trochę tego jest. Dobra, i pokażę Wam kolejną rzecz, którą mam w paczuszce. To będą poszewki na poduszki, też na Halloween. Zaraz Wam pokażę. Dobra, pierwsza. Taka. To jest rozmiar czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Druga. Happy Halloween! Trzecia. Ale cute, ta jest fajna, bardzo mi się podoba. Fajna, cute. Ej, zobaczcie tą, jaka fajna, z samochodem. Mega, fajnie będzie wyglądało to. Później wam zrobię tour jeszcze mojego mieszkania, jak wygląda na Halloween, bo jest crazy. Uwielbiam Halloween. I teraz, kochani, kolejna seria. Takie czaszki. To jest numer jeden. Numer dwa. Taka z kotem i z kościotrupem i z dynią. Znowu z kotem i z dynią. Mega są te poszewki na poduszkę. A ta z tej serii mi się podoba najbardziej. Mega. Fajne. No i to jest wszystko z Sheina na tą chwilę, co zamówiłam. Jeszcze czekam na kolejną paczuszkę. To będzie fajna, fajna, fantastyczna paczka, bo to będzie na temat Wednesday. Także widzimy się niedługo z paczkami na od Sheina. Dobra, pa, do zobaczenia. Jak fajnie się to prezentuje. Poduszeczki już są zrobione. Mega mi się podoba teraz. <laughs> W ogóle te czachy są fajne. Najbardziej moją ulubioną jest ta podusia i ta podusia. Jak wam się podoba mój wystrój kanapy na razie? Bo mi mega. Fajnie, fajnie, fajnie wygląda to. Dywaniki, tak jak myślałam, są troszeczkę za krótkie. Trzeba będzie po jeszcze jednej sztuce zamówić. I będzie spoko, bo mi tu brakuje jednego. Szkoda, że trochę za krótkie, ale to nic, zamówimy jeszcze jakieś. Ale ogólnie tak wygląda to, więc nieźle. To kupić po prostu trzeba i będzie super. Zakończył mój haul zakupowy na razie z Sheina. Czekamy na upragnioną moją paczuszkę z Wednesday po prostu. Już nie mogę się doczekać, kiedy przyjdzie, bo tam są dopiero super, mega fajne rzeczy. Dobra, dzięki za oglądalność, do zobaczonka, pa!